Tradycyjnie CO polecam zawsze jest w załączniku. Hejt, krytyka niekonstruktywna mająca na celu wywołać przykrość i negatywne odczucia u adresata wypowiedzi. Ja zawsze uzasadniam, czasem nawet szeroko, swoje twierdzenia, a jak ktoś jest ciekawy argumentacji, jeśli jej nie znajdzie, to zawsze może dopytać. Kiedyś Arystoteles mówił, jeżeli chcesz uniknąć krytyki, to nic nie mów, nic nie rób, bądź nikim. Ciekawa sprawa. Celebryci, gwiazdunie i tak zwane paniusie te punkty realizują, a i tak spada na nie krytyka. Mówią, ale przeważnie głupio lub o niczym. Robią najczęściej nic pożytecznego i korzystnego dla ludzkości. Co do Świątek, jeśli treningi i grę w tenisa można w ogóle uznać za robotę, to znaczy można, tyle że zbędnym i nikomu niepotrzebnym zajęciem klasy próżniaczej. Być kimś. Świątek na pewno nie można uznać za kogoś wyjątkowego, bo takich jak Świątek czy innych tego typu ulubieńców burżuazji, robiącym ludziom wodę z mózgu można na poczekaniu wystrugać z banana i to setki. Czasem wystarczy tylko pojawić się na ekranie nawet przez przypadek, na przykład pewna Belgijka na mundialu, strzelająca na polowaniach w Afryce do gatunków zagrożonych. Wielka sława to żart, książę błazna jest wart, złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk, opera Baron Cygański, śpiewał Bogusław Morka. Książę błazna, a dziś nawet błazen księcia jest wart. Świątek nie wie, skąd bierze się hejt na nią, w czynie społecznym śpieszę z wyjaśnieniami, choć wątpię, że do niej trafią. Chodzi zarówno o dotarcie fizyczne, jak i do jej świadomości, po ewentualnym wysłuchaniu. Byt określa świadomość, a to właśnie ten pierwszy i niechęć do myślenia i bezrefleksyjność oraz oderwanie od codziennej walki o byt, jak również od brutalnej, twardej, szarej i siermiężnej rzeczywistości, uniemożliwia nabycie Świątek tej drugiej. Uniemożliwia jej też poznanie źródeł hejtu, jak i zauważenia własnej śmieszności, bo czy nieśmiesznym jest fakt, że koncerny kupują jej wizerunek, nie ze względu na nią, ale na rozpoznawalność i pozytywny odbiór społeczny, jakie ona ze sobą niesie, żeby zwiększyć sprzedaż swych produktów, a tym samym zysk. Maskotka od PZU, Oshi, Porsche, BNP Paribas i innych burżujskich przybytków. Świątek nie jest w ciemię bita, ma nie brać jak kasa się sama w ręce pcha? Popularna jest teraz, więc jeśli chce na swojej popularności zarabiać, to kiedy jak nie teraz? W tym przypadku to prawda, głupi kto daje, głupszy kto nie bierze. Za kilka lat nie skapitalizuje swojej popularności, bo taka popularna już nie będzie. Ja osobiście nie chciałbym dla kasy niczego reklamować, ale jak widać inne mamy priorytety. Świątek sądziła, że każdy rodak będzie z niej dumny, że taka marka jak Rolex z nią współpracuje, dumny mam być. Z czego? Ona nie, że tak sobie mówi, ona naprawdę w to wierzy. Totalne oderwanie od rzeczywistości. Lenin sądził, że oderwanie od rzeczywistości leczy się w łagrach, jeśli, według niego, burżuj przesiedzi w łagrze ileś lat, to zacznie on sam z siebie myśleć jak proletariusz, bo zakosztuje on niewygody, niedostatku i trudów życia codziennego proletariusza.
Lenin i Stalin stosowali jednak łagry w niesłusznych, czysto prawicowych celach, mordowali niewłaściwych ludzi z niewłaściwych powodów. Idąc za Marksem, byt określa świadomość i odwrotnie, świadomość określa byt. Statystyczny człowiek pracuje ciężko i bezowocnie przez całe życie, Świątek z innymi próżniakami trudni się pracą w burżuazyjnym znaczeniu tego słowa, a ma miliony. Warto tu wspomnieć o hegemonii kulturowej Gramsciego. Frustracja w społeczeństwie wynikająca z systemu ekonomicznego i terrorystycznego prawa kultywującego niesprawiedliwość, stosowanego przez elity dla ich korzyści, nie zmniejsza frustracji, a wzmacnia, ale tego nie widać, bo tłumione są emocje negatywne, bo tak wypada, aż do ewentualnego wybuchu, o tym mówił kiedyś Emil Cioran, rumuński filozof. Świątek narzeka na hejt, apeluje, żebyśmy byli dla siebie milsi, jeśli jej niczego nie brakuje, ma forsy po szyję, ma zero zmartwień, to może ona mówić o miłowaniu się, darwinowska walka, by spłacić kredyt, jakoś do pierwszego dożyć, robota kiepsko płatna, której nie lubimy, robota, która nas alienuje, odczłowiecza. Raszynianka nic nie wie o codziennym trudzie proletariusza, który w śniegu, słońcu, słocie wypracowuje swój dobrobyt i przede wszystkim haruje na państwo, dla którego jest mrówką do roboty, a nie człowiekiem, także jej apele pozostają w sferze pobożnych życzeń. Świątek ma wielu fanów, to jest właśnie odmóżdżanie ludzi. Eric Maigret mówił, że nowym opium ludu są media. Mają one dać wytchnienie od szarej codzienności. W miejsce złożoności i skomplikowania ma wejść prostota i nieskomplikowanie. O to właśnie chodzi. Świątek spędza wakacje na Karaibach, ludzie jak gówno mają, to lubią popatrzeć, jak inni sobie dogadzają. Ja też będę miał. W niebie. Zamiast tu, na ziemi, stoczyć rewolucyjną walkę o lepsze jutro, to przenoszą ten lepszy świat w niebyt. Ludzie muszą się z czymś i kimś utożsamiać, tak jak z patriotyzmem, cytaty w załączniku, w opisie. Świątek występuje z barwami Ukrainy, ktoś widział, by miała polskie barwy? Jedyne barwy, jakie miała, to barwy jej sponsora, PZU. Ciekawe, jakby wystąpiła z literą Z, nawiązującą do inwazji Rosji na Ukrainę sprowokowaną imperializmem Stanów Zjednoczonych. Wszyscy by się jej wyrzekli na czele ze sponsorami i TVP. Mówi, że dobrą decyzją jest pozbawienie tenisistów z Rosji i Białorusi możliwości startu w igrzyskach. Zapytajcie ją, czy ona w ogóle wie, o czym mówi. Gdy Stany z Europą dopuściły się inwazji i okupacji Afganistanu, nikt sportowców ze Stanów i Europy nie izolował. Przy okupacji Iraku i okradaniu go po dziś dzień z ropy naftowej jest to samo. Ciekawe, czy sportowcy z Izraela będą mogli wystąpić na igrzyskach. Izraelska armia, przypomnę, dopuszcza się zbrodni wojennych na Palestyńczykach w Gazie, takich samych jak Rosja na Ukrainie. Poza tym kiedyś izraelscy kibice krzyczeli to jednej z polskich tenisistek, Polska Q. Co na to powie Świątek? Nic nie powie, bo wie, z jakiego śpiewnika można brać nuty, a z jakiego nie. By nie narazić się swoim reżimowym i korporacyjnym panom, kto płaci, ten wymaga, wiadome.
Mówi o wykorzystaniu swoich wpływów do pomocy Ukrainie. Jakich wpływów? Pomaga Owsiakowi, zamiast rzucić milionami to dała swoją sukienkę na aukcję, którą kupił pewnie jakiś oszołom, co ma za dużo pieniędzy, ale Świątek może już napisać sobie w życiorysie, filantropka, wy wylicytujcie, ale to moja zasługa, bo ja dałam sukienkę lub rakietę do tenisa. Dałam zresztą to, co mi jest zbędne. Za porażki fani ją hejtują, raz pod wozem, raz na wozie, raz przy piecu, raz na mrozie. U bukmachera im nie idzie, to też może jest powód. Fani są żądni wygranych, po prostu, jak człowiek mierzy wysoko, a mu nie wyjdzie, to ludzi to cieszy. Taka ludzka natura, i żeby sobie trochę ulżyć, to ją hejtują. Jeśli w co wątpię, Raszynianka mnie słucha, to pozdrawiam. Chłodno, wręcz ozięble.